Dobra.
Dzień dobry, kochani, dzień dobry.
Powiadomienie. Ostatnie przycisk pasek nawigacji.
To dla was te światełko.
Kliknij, by uaktywnić.
Terem. Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, poczekajcie, tylko ustawię telefon. I tak dzisiaj pod wpływem pewnej sytuacji, <laughs> pod wpływem pewnego sympatycznego youtubera oraz człowieka, który prowadzi bloga, bloga na swoim kanale, moi drodzy, pomyślałem, że dzisiaj powiem wam, poczekajcie,
Odtwarzacz klik otwórz film.
jak, jak wysłać kulę energetyczną. <laughs> Ojej, jak dawno tego nie robiłem. Kochani, zapraszam na lot Sokoła. Przede wszystkim lot Sokoła, lot, tak, dzisiaj z krecikiem. Dzięki Pawłowi Soku. Tak, moi drodzy, dzisiaj chcę wam powiedzieć, jak to zrobić. Mam nadzieję, że widać te światełko. Kiedy pobieracie energię z wszechświata, siadacie sobie wygodnie, podnosicie ręce do góry, pobieracie energię i robicie takie ruchy dookoła. Mam nadzieję, że będzie to widać. Zbieracie, zbieracie i zbieracie. Jak już ją czujecie, bierzecie do siebie, wkładacie we własną klatkę piersiową. Po czym prosicie białą, boską energię o oczyszczanie. Podobnie jak z intencją, którą nadajecie wodze w szklance, którą proponuję, żebyście pili rano.
Tak, moi drodzy. Następnie tą oczyszczoną energię z powrotem bierzecie do rąk, po czym nadajecie intencję dla danej osoby i wysyłacie. Te światełko stworzone w głowie. Tak, dosłownie. O to w tym chodzi. Nie musicie się modlić godzinami. Nie musicie e, prosić kogoś o pomoc. Sami właśnie przez swoją intencję, swoją chęć z głębi waszego serca sami możecie komuś pomóc. Komuś, kto jest chory, komuś, kto jest potrzebujący miłości. Możecie nawet wysłać dla kogoś wam nieżyczliwego, żeby spojrzał na was pozytywnie, żeby do niego doszła miłość, bo jest ranny jak ptak i dlatego tak się, a nie inaczej w stosunku do was zachowuje. Czasami nie myślimy, dlaczego tak się dzieje, że ludzie są jacy są. Ale kochani, tutaj można by było rozmawiać godzinami. To są czynniki z przeszłości, czynniki karmiczne. Ale nie o tym dzisiaj. Pamiętajcie, nieśmy miłość, nieśmy radość. Ja tylko o to was proszę. Ja, Paweł Sokół właśnie. I dlatego dzisiaj, jak to obecnie w każdą środę o dwudziestej pierwszej będzie live na Facebooku, między innymi, tak. Uwaga, będzie medytacja z lot Sokoła. To będzie odlot. <laughs> On jest naprawdę mega kochany. Naprawdę. I wielu z was, każdy z was. Tylko uwierz w siebie. Ja dzisiaj wysyłam wam ten dar patrzenia wnętrzem, dar miłości, dobroci, życzliwości, spokoju i zdrowia. Tak, kochani, pozdrawiam. Redaktor Odjechany Krecik. <laughs> Powiem szczerze, jak dzisiaj usłyszałem, jak Paweł Sokół mnie, mnie zachwala w swoim live'ie.
Leżałem prawie na ziemi i się śmiałem. Pierwsza jest taka reklama. Zapraszam do Damiana. Ma tam takie różne dziwne, śmieszne filmy. O, kochani, życzę wam wielu sukcesów, powodzenia i żebyście się na żadnym kanale przeze mnie polecanym nie nudzili. Żebyście doznali wielu pytań na wasze odpowiedzi. Między innymi zapraszam do Szanti też, Tomka Far kochanego. Jeszcze do wielu osób. Nieraz wam jeszcze polecę. Na dzisiaj to tyle. Niech światło będzie z wami. I pamiętajcie, nie jesteście sami. Nie jesteście sami.
Zatrzymaj.